No hej ludziska, cześć wam wszystkim z tej strony jak zwykle Grzechu czterdzieści. Witam was bardzo serdecznie ponownie w kolejnym odcinku Tępionka Prosiaków, który dzisiaj będzie poświęcony bezpośrednio temu molochowi na gąsienicach, jakim jest radzieckie samobieżne działo polowe S U czternaście dwa. Konstrukcja nieprawdopodobnie ciekawa z perspektywy historycznej, dlatego że była ona posadowiona jeszcze na korpusie sławetnego radzieckiego superciężkiego czołgu, jakim był T trzydzieści pięć Moloch na gąsienicach, potężny pięciowieżowy czołg, który co prawda jeszcze nie został wdrożony do gry World of Tanks, ale w przyszłości zostanie, dlatego że Wargaming pokazywał już jego modele w grze. Niestety na razie nie pozostaje nam nic innego jak cieszyć się tą konstrukcją w postaci działa artyleryjskiego, a w zasadzie dokładniej mówiąc w postaci dwóch dział artyleryjskich, bo z tego co wiemy w grze zaprezentowano nam S U czternaście myślnik jeden, a także S U czternaście myślnik dwa. Co ciekawe, jedynka została zaprojektowana już w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym przez niejakiego projektanta Siaczyntowa. Niestety tenże człowiek padł ofiarą czystek stalinowskich, rozstrzelano go w zasadzie bez powodu, następstwem czego konstrukcja poszła do lamusa. Przypomniano sobie o niej dopiero w latach czterdziestych, kiedy to doszło do wojny północnej i Rosjanie obudzili się z ręką w majciusiach, doszli do wniosku, że nie są w stanie sforsować fińskich linii umocnień. Zaczęli szperać wśród starszych konstrukcji, wśród prototypów, dogrzebali się do S U czternaście myślnik jedynki. I wtedy ją nieco ulepszono, obudowano cały korpus tejże potężnej artylerii celem ochrony żołnierzy sowieckich przed bardzo, bardzo uciążliwymi warunkami klimatu subpolarnego, w którym toczyła się w końcu wojna północna. Oczywiście warunki walki tych artylerzystów i tak nie były najbardziej komfortowe z perspektywy tego, że no, działo było wyposażone w monstrualną haubicę kaliber dwieście trzy milimetry, co nie wpływało najlepiej na ludzi, którzy je obsługiwali, jak się łatwo domyśleć. Odrzut takiego działa wstrząsał całą maszyną, rzucał tymi ludźmi wewnątrz tej artylerii, same gazy wylotowe dusiły artylerzystów. Ale i tak obudowana konstrukcja cechowała się lepszymi warunkami jestestwa, choćby z tej perspektywy, że żołnierze byli osłonięci przed mroźnym wiatrem, który naprawdę potwornie wyziębiał organizm ludzki, a i przy okazji przed śnieżycami karelskimi.
Tak więc, no, nie było tak fatalnie. Co ciekawe, maszynki te specjalnie seryjnie produkowane nie były, dlatego że powstały zaledwie dwa kompletne egzemplarze tego pojazdu, ale za to obydwa brały czynny udział w działaniach zbrojnych w okresie drugiej wojny światowej, między innymi broniły one Moskwy. Ostatni egzemplarz tego działa w dzisiejszym świecie można sobie zobaczyć w Muzeum Broni Pancernej w Kubince, siedemdziesiąt kilometrów od tejże Moskwy, tak jak i zresztą większość prototypów Armii Czerwonej. Jeżeli chodzi o samą batalię, na dobry początek bitwy postanowiłem się ruszyć na rytualną miejscówę artylerii na tej mapie, czyli na kwadrat K jeden. Tutaj są dwa takie miejsca, z mojej strony jest to K jeden, z drugiej strony mapy jest to A jeden. Są to najlepsze miejscówki dla arty, dlatego że tam najtrudniej jest je wyspotować, są wciśnięte w róg mapy, a i w dodatku mają najlepszy przestrzał na wroga. Dlatego też postanowiłem z tego skorzystać. Oczywiście, jeżeli chodzi o mój stosunek do tego typu maszyn, jakimi są artylerie, znacie go doskonale, tak więc nie będę się powtarzał, po prostu uważam, że są to jednostki O P. Czasem nimi grywam, niespecjalnie często, bo wolę czołgi, ale czasem nimi grywam, żeby po prostu się pobawić. E, idzie tym ukrywać niebywałe wręcz bitwy i specjalnie nie trzeba się przy tym napocić. Żeby czołgiem zrobić pięć tysięcy punktów damage'u, naprawdę bardzo, bardzo trzeba się nagimnastykować, e, poszczycić się nie lada ekwilibrystyką. Tutaj nie jest to tak trudne i prawdę mówiąc chyba żadną inną ósemką nie zrobiłem tylu bitew, e, z zadanym damage'em powyżej pięciu tysięcy punktów. Jeżeli chodzi o to, co robiłem, no to z tego, co widzieliście, wycelowałem sobie w jedno miejsce, nie szukałem celownikiem wrogów, nie starałem się przycelowywać w te maszyny, które były wyspotowane, ale po prostu wycelowałem w określone miejsce. To jest domeną ogarniętych artylerzystów. No, bum, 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 bum. <laughs> Nie żebym się za takowego uważał, bo szczerze mówiąc artylerzystą jestem przeciętnym, aczkolwiek to jest właśnie domeną dobrych artylerzystów, że oni nie starają się tak bardzo zawzięcie szperać za czołgami, co po prostu na początku wiedzą, gdzie te czołgi się pojawią i już mają wycelowane w określone miejsce. I w momencie, jak ten wróg się tam pojawi, no to już możemy od razu oddać strzał. No i z tego, co widzieliście, T pięćdziesiąt cztery przypłacił to, e, potężnym damage'em wklepanym, ponad siedemset H P-ków. To jest taki przeciętny damage tego działa, siedemset pięćdziesiąt H P-ków i zazwyczaj właśnie takie strzały wpadają. Największe strzały, jakie uświadczyłem na tym dziale, to były takie po tysiąc pięćset, natomiast mniej więcej to właśnie, em, jest coś w granicach siedmiuset H P-ków. No i co, no panowie przypłacili to już, e, dwoma, nie, w zasadzie jednym trupem. E, dwie minuty bitwy minęły, już mam tysiąc pięćset H P-ków damage'u na koncie. Fajna sprawa. E, byłem tutaj napalony na tego Iska trzeciego, niestety pan się schował za wzgórzem, ja cały czas ładuję.
I dupnę sobie herbatki, o jak se dupnę, to ino roz wasze zdrowie.
No. <laughs> Troszkę taka niedosłodzona, ale może być, w tłoku ujdzie. Wycelowałem celownik od razu w Jagdtigera osiem osiem z kilku powodów. Po pierwsze, gościu był na otwartym polu. Po drugie, Jagdtigery to zawsze jest niezwykle łakomy kąsek dla artylerzystów. Zawsze arty w nie celują i kiedy sam gram tym pojazdem, zawsze we mnie celują. Również tak więc jest to dosyć bolesne. Dlaczego? Po pierwsze, jest to maszyna bardzo wielka, jest to największy seryjnie produkowany e, pojazd drugiej wojny światowej. Po drugie, jest to maszyna bardzo powolna, więc ciężko jej działać mobilnie. Po trzecie, one nigdy nie działają mobilnie. Jagdtigery to są jednostki statyczne. Zazwyczaj zajmują dobrą dla siebie dogodną miejscówę i tam po prostu stają. Efektem czego niebywale łatwo jest w nie przychrędolić. No cóż, postanowiłem wycelować w tego T dwadzieścia osiem Prototype. Gościu jest za budynkiem, więc wiedziałem, że prawdopodobnie będzie się tam czaił przez dłuższy czas, ale spójrzcie, spojrzałem na mapę, zobaczyłem, że Isek trzy coś tutaj kombinuje, oddaje strzał w jadącego Isa, znowu damage powyżej siedmiuset, bardzo smakowita sprawa. Właśnie to jest kolejny wyznacznik dobrej gry artylerią, trzeba niezwykle bacznie obserwować mapę. <clears throat> T dwadzieścia osiem znowu się wystawił. Zrobiłem sobie na niego smaka, bo wiedziałem, że jeżeli on się tutaj bez przerwy wystawia, to znaczy, że w przyszłości tak samo będzie się tutaj wystawiał. Tak więc nawet jeżeli przestanie się świecić, będę mógł w niego strzelić prawdopodobnie, jeżeli tylko trafię, no to tutaj gościu będzie i faktycznie ten damage wklepie. Spójrzcie, wycelowałem i oddaję strzał blindem. Niestety, spójrzcie, no pocisk poleciał kompletnie nie tam, gdzie celowałem i muszę przyznać, że gościu w tym prototypie będzie miał nieprawdopodobne szczęście w tej bitwie. Tyle misów, ile zaliczę na tym prosiaczku, no to to jest po prostu coś niebywałego. Woła to o pomstę do nieba. Pierwszy pocisk, z tego co widzieliście, poleciał kompletnie nie tam, gdzie celowałem. Ale nie uprzedzajmy faktów. Celuję w tego Jagdtigera, on jest za kamiulcem, więc wiedziałem, że prawdopodobnie będzie tutaj stał. Oddam kolejny blind hit. I sru budu budu. <laughs> No i widzieliście, drugi kill na moim koncie, ślepy strzał. Teraz przyszła kolej na Tygrysa drugiego, również gra dosyć statycznie, chowa się za kamieniem, tak więc postanowiłem to wykorzystać. Wiedziałem, że nawet jeżeli przestanie się świecić, będę mógł domniemywać, że gdzieś się tutaj kręci.
Pan ma pięćset H P-ków. Liczyłem na to, że może uda mu się te pięćset H P-ków zbić od razu. Istniała taka szansa. Oddaję strzał.
Oui, oui, monsieur.
I kolejny kill na moim koncie. Mam już trzy kille, prawdopodobnie mniej więcej trzy tysiące punktów damage'u zadanego. Znowu napaliłem się na tego prototypa. No, tutaj akurat miałem mody, więc mogłem sobie niezwykle blisko przycelować. To jest ciekawe, bo mogę oddalić kamerę nieprawdopodobnie daleko i również przycelować nieprawdopodobnie blisko. Oczywiście to są legalne mody od New Multika. Tak czy inaczej, przyznam się szczerze, to mi troszkę przypomina, nie wiem czy kojarzycie taką grę strategiczną jak Black and White. Była kiedyś taka gra, niezwykle mnie zawsze zachwycała. Nie pamiętam, czy grałem w jedynkę czy w dwójkę, chyba w dwójkę. Była bardzo dziwna, dlatego że mogliście niebywale oddalić kamerę, wręcz tak, że widzieliście całą mapę, a i przybliżyć tak, że obserwowaliście poszczególną kępkę trawy, jakieś kami-, kamyczki na ziemi i nawet było widać mrówki. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia, po co komu w strategii takie przycelowanie, no ale faktycznie można było tą kamerę niebywale wręcz przybliżyć. Zresztą też ciekawa kamera była w Supreme Commanderze. Kolejna ciekawa strategia, może kiedyś go nagram na ten kanał. Tam nie było strasznie bliskiego przycelowania, ale za to można było oddalić kamerę tak, że widzieliście caluteńką mapę danej, danej batalii, danej gry. Świetna sprawa. Zresztą jednostki, to była taka przyszłościowa strategia. Jednostki, które tam były naprawdę były nieprawdopodobne. Niektóre były wielkości całych miast, inne poruszały się całymi setkami. Uuu, świetna gra, świetna gra, naprawdę. <clears throat> A eksplozje, eksplozje atomowe. Orgazm po prostu. <laughs> Jak sobie o tym pomyślę. Mniejsza. Powracając do realiów wota, bo tak troszkę odpłynąłem. Z tego co widzieliście, oddałem już kilka strzałów w stronę tego prototypa. Wszystkie były pudłami. Cały czas moje pociski nie lecą tam, gdzie celuję. Oddaję kolejny strzał. Po raz kolejny pocisk nie poleciał tam, gdzie celowałem, bo spadł przed celownikiem. Przed tym miejscem, w które faktycznie realnie chciałem trafić. Tak więc, no, gościu naprawdę ma niezłego farta. Bez przerwy te pociski spadają gdzieś.
W siną dal, w siną dal, dla chłopaka, który odszedł w siną dal.
Niestety zostałem wyspotowany przez Srojtka. Ja już go widziałem od dłuższego czasu, nie wiem czy zwróciliście na to uwagę, ale już kilka minut temu klikałem naszemu teamowi, żeby się tym Srojtkiem zainteresował, bo wiedziałem, że on do mnie prędzej czy później dojedzie. Faktycznie tak się stało.
Ale w momencie jak gościu się schował za kamień, wiedziałem, że jeszcze mogę to opanować. Spójrzcie. On się troszkę wystawia, oddałem strzał za pięćset, co prawda nie udało mi się go załatwić, ale mimo wszystko został na ogryzku i S trzy go dobił, ja uciekam za górkę. Dlaczego? Dlatego, że artyleria wroga patrzy. Ona cały czas jest żywa, cały czas mnie tutaj lustruje. Byłem wyspotowany, jestem wolny, na pewno spróbuję oddać moją stronę strzału. Dlatego też e, spójrzcie, że po pierwsze się ruszałem, po drugie nie naprawiłem celowniczego od razu. Nie wyleczyłem go od razu. Bo jeżeli by ta arta wroga we mnie trafiła, byłaby to apteczka zmarnowana. Dopiero w momencie, kiedy ona oddała strzał, wtedy wiedziałem, że opłaca mi się leczyć mojego celowniczego. Piszę naszym, żeby spotowali. Bitwa jest nieprawdopodobnie wyrównana, bardzo wiele zależy w niej ode mnie. A, jeszcze sobie dupnę herbatki. A. <clears throat> Przed chwilą zjadłem obiadek, troszkę mnie suszy, przyznam się szczerze. No i cóż, drzewko się przewróciło, ale mimo wszystko nie oddałem strzału, bo wiedziałem, że od tego strzału będą zależały losy bitwy. Nie mogłem sobie pozwolić na to, żeby oddawać ślepe strzały. Tutaj wyspotował się bardzo potężny wróg. Miałem małą szansę na to, że w niego trafię, ale mimo wszystko zaryzykowałem, no bo gra była warta świeczki. Faktycznie udało mi się go pokonać, co prawda splashem, nie trafiłem bezpośrednio tego S U, ale splash na Gold Pestce jest naprawdę przyzwoity na tej maszynie. Zobaczcie, po strzale się przestawiłem, żeby wróg nie mógł do mnie przycelować. Jeżeli artyleria wroga by obserwowała e, tor lotu moich pocisków, mogłaby wywnioskować, gdzie stałem. Dlatego przestawiłem się po strzale. Jeżeli jeszcze miałbym kilka słów powiedzieć na temat samego S U, już kiedyś o tym wspominałem, ale powtórzę to po raz kolejny. Uważam, że arta jest przeciętna, bywa całkiem fajna na takich półotwartych mapach jak ta, tym bardziej jeżeli bitwa trwa dłużej. Damage jest bardzo fajny na tym dziale, rzeczywiście jest on przyzwoity, ale wychyły tego działa mnie troszkę konfudują, wynoszą one z tego co pamiętam osiem stopni w jedną i osiem stopni w drugą, no nie są one specjalnie największe. Oddaję strzał w tego prota. Niestety był on spudłowany, dlatego że pan się ruszył w momencie kiedy strzeliłem i teraz wiem, że zanim przeładuję, prawdopodobnie już go nie będzie. No, prawdopodobnie, a może jednak jeszcze pan będzie. Tutaj zacząłem mieć nadzieję na to, że jeszcze go poczęstuję pesteczką. Odwdzięczę się za te wszystkie mishity. Faktycznie e, nasz Isek trzy podjeżdża. Ja go osłaniałem z powietrza. Od razu jak tylko przeładowałem działo, oddałem strzał. No i trafiłem. Whee!
Rezultaty bitewne są całkiem przyzwoite, batalia była zakończona zwycięstwem, zdobyłem trzy i pół tysiąca punktów doświadczenia, zdobyłem odznakę mistrzowską, a i przy okazji oznaczenie na dziale i kilka dziwnych medali typowo artyleryjskich. Do tego zobaczcie, na to podsumowanie na dole oddałem naprawdę makabrycznie dużo strzałów. Tak więc jest to całkiem sympatyczne. Zadałem cztery tysiące sto sześćdziesiąt jeden punktów damage'u, zrobiłem pięć killi, miałem najlepszy pojazd w bitwie. Całkiem, całkiem nieźle. Niestety wyszedłem na minus aż dwadzieścia osiem i pół tysiąca kredytów. Y, Na dziełach samobieżnych bardzo drogie są pestki goldowe, tak więc jeżeli z nich korzystacie, naprawdę będziecie srogo za to bulić. Tyle w tym materiale, mam nadzieję, że Wam się podobało. Hej, widzimy się w kolejnych odcinkach Tępionka Prosiaków. Cześć!